Siemanko widzowie, z tej strony Krzyś, będziemy recenzjonować model samochodu Dodge Challenger S R T Hellcat z dwa tysiące siedemnastego roku w skali jeden trzydzieści dwa. Zapraszam do oglądania. Tak się właśnie prezentuje nasz Dodge Challenger S R T Hellcat i recenzjonować jako amerykańską legendę, która jeździ po polskich drogach i też amerykańskich. Możemy to kupić na europejskim rynku, gdy jest to prawdziwy. Więc będziemy recenzjonować go teraz. Zaczynamy od góry. Góra wygląda jak normalny muscle car, ale teraz zobaczmy bok. Bok wygląda jak prawdziwy Challenger. Tutaj mamy bardzo dokładnie zrobione lusterko. Logo Hellcata po boku. Czy wyostrzyć wam, żebyście widzieli. Dobra. Dobra, muszę... Ja sobie... Dobra, to tak wygląda przód, tak jak prawdziwy Hellcat. Tylko nie wiem, czemu tutaj nie widać logo Hellcata, tylko jest taki napis S R T z tabliczką. I najdziwniejszą rzeczą jest to, że jest tutaj napisane Dream zamiast Dodge. Tutaj można też widzieć logo Hellcata i S R T. Dobra, przechodzimy do otwierających się rzeczy. Otwiera się maska. Hop. Możemy zobaczyć sześciolitrowe V osiem i to jest atrapa. Możemy otworzyć drzwi i patrzcie tutaj. I wydają się, i będą wydawać się dźwięki za trzy, dwa, jeden. I też światła. Przypomnę wam. A gdy otworzymy też tutaj, to też wydaje dźwięk. I też od tyłu możemy zrobić. Teraz możemy otwierać bagażnik. Bagażnik to jest moja ulubiona funkcja w tym modelu. I możemy coś tutaj włożyć, na przykład palec. No dobra. Najfajniejsza rzecz jest to, że możemy zrobić tak. I tak zwany napęd na tył. Więc podsumowując, widzowie, to jest bardzo fajny model. Ma otwierającą się maskę, bagażnik i najbardziej mi się podoba, że są dźwięki i światła L E D i w zestawie są baterie. Jeszcze zapomniałem o detalach, że tutaj możemy tutaj wlewać paliwo, a nie mogę go otworzyć, bo to jest nieotwieralne. Ale w prawdziwym samochodzie tak można, więc i do zobaczenia w następnym odcinku, widzowie, i na, na następnej recenzji lub ciekawostce. Cześć!